Tym razem mam dla Ciebie zabawę. Chciałbym, abyś sprawdził się, jak szybko potrafisz pisać zwykłe sumy w Excelu. Do policzenia są sumy z wartości znajdujących się w kolumnach od C do J. Te sumy mają się znaleźć w wierszu 13, czyli tutaj. Pobierz sobie ten plik, link do niego znajdziesz w opisie pod filmem. Jeżeli otworzysz ten plik, to powinieneś włączyć makra, czyli kliknąć przycisk włącz zawartość, czyli takowy się pojawi. Przy pomocy makry liczę czas wykonywania tych sum przez Ciebie. Włączę tę zawartość. Dobrze sobie wszystko przemyśl, zaplanuj. Masz tylko jedną próbę, nie oszukuj. Więc jeżeli już będziesz gotowy, klikaj przycisk Start. Rozpoczyna się odliczanie. Pisz te sumy w tych komórkach, obojętne jakim sposobem to policzysz, byle były poprawne. Jeżeli już policzysz wszystkie te sumy, klikaj w przycisk Stop. Wówczas Excel wyświetli w tym polu czas, jaki zajęło Ci wykonanie tych czynności. Pochwal się wynikiem w komentarzu. Nie przejmuj się, czasami innych to przecież jest tylko zabawa.